Cześć! Dziś przygotujemy prostą i szybką amerykańską przekąskę onion ringsy, czyli krążki cebulowe. I do przygotowania tych krążków będziemy potrzebować około pół kilograma cebuli, miski z zimną wodą, łyżeczki soli, 200 gramów mąki pszennej, może być najzwyklejsza mąka 500, kolejną łyżeczkę soli, którą będziemy dodawać do tej mąki, łyżeczkę proszku do pieczenia, łyżeczkę ostrej papryki i około 125 gramów płatków śniadaniowych, takich kukurydzianych. Zamiast nich możecie użyć też na przykład bułki tartej. Dobra, zaczynamy od cebuli. Ja już mam cebulę obraną. Cebulę kroimy w takie mniej więcej centymetrowe, 1,5 centymetrowe krążki. Teraz sobie to rozdzielamy i wrzucamy do wody. Czasem przy obieraniu cebuli, rozdzielaniu takie błony nam się pokażą, to wtedy ich nie smażymy, tylko je wywalamy. Tego wnętrza cebuli nie używamy, możemy z tego zrobić później jakąś jajecznicę. Do krążków cebulowych najlepiej używać tylko tych dużych cebul. Całą cebulę mamy już w wodzie. Dodajemy teraz do tego łyżeczkę soli i mieszamy. I w takim roztworze wody z solą cebula powinna leżeć około godziny, a robimy to dlatego, że w większości przypadków cebule są takie dość ostre. Jeśli kroicie cebulę i czujecie, że pieką was oczy, to znaczy, że macie do czynienia z ostrą cebulą. Jeśli macie słodką cebulę, możecie pominąć ten krok. Jak możecie sprawdzić, czy wasza cebula jest słodka, czy ostra? Po prostu możecie ją też ugryźć. Moja jest ostra. Ale już to wiedziałem, bo jak kroiłem, to mi łzawiły oczy. Dobra, możemy przejść do przygotowywania naszej panierki. Cebula już się moczy. Płatki kukurydziane trzeba skruszyć. Możecie to zrobić rękami, możecie użyć na przykład wałka. Nasza panierka ma już odpowiednią strukturę. Taki poziom zmielenia jest wystarczający. A teraz możemy przejść do przygotowania ciasta na nasze onion ringsy. No i zapomniałem wam powiedzieć o jednym składniku, o wodzie gazowanej z lodówki, dlatego że była ona w lodówce. Na 200 gramów mąki będzie potrzebne jej około 250 ml, ale wcześniej do naszej mąki dodajemy sól, proszek do pieczenia i paprykę w proszku. I to wszystko mieszamy. Kiedy mąka z pozostałymi suchymi składnikami jest już wymieszana, dodajemy tej gazowanej wody i miksujemy. Wszystkie składniki nam się połączyły. No i tak naprawdę teraz możemy poczekać, aż jeszcze nasza cebula dojdzie. Po godzinie, kiedy nasza cebula powinna już zmięknąć, przekładamy ją na talerz. Kiedy nam się jakaś jeszcze błonka zaplącze, to ją też możemy ściągnąć.
Dobra, i teraz tak, tu mamy cebulę, tu mamy nasze ciasto, a tu mamy naszą panierkę. Frytownica jest już rozgrzana do około 180 stopni, a tu na taką kratkę będziemy już usmażone onion ringsy wykładać. Dlaczego na kratkę? Dlatego, że gdybyśmy położyli je na przykład na papier, taki ręcznik papierowy, no to one od jednej strony mogłyby być takie zawilgocone. Tutaj powinny być jakby cały czas chrupiące. No więc do dzieła. Możemy pomóc sobie widelcami. Obtaczamy w cieście, w płatkach i wrzucamy na około 60-90 sekund na gorący olej. Kolejne krążki cebulowe się już smażą. Tutaj pierwsza tura już wyszła z frytownicy i są naprawdę bardzo dobre. Świetnie sprawdzą się jako przekąska, na przykład maczane w keczupie, albo jako dodatek na przykład do hamburgerów czy innych amerykańskich dań. A tutaj mamy krążki cebulowe z bułką tartą. Jak widzicie, ta panierka jest trochę inna. Możecie sprawdzić, które Wam lepiej smakują. Nasze krążki cebulowe są już usmażone. Jak widzicie, mam tu ich całkiem sporo. Jeśli zrobicie krążki cebulowe z naszego przepisu, to koniecznie dajcie nam znać w komentarzu. Jeśli ten przepis Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to dajcie suba. I co? Smacznego dla mnie. I dla Was też, mam nadzieję.
No wypierdziel.